Hejka kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i zobaczcie, jakie mamy piękności, cudowności, nowości, ale za chwilę Wam pokażę, jakie ja mm, wynalazłam. Więc idziemy do półeczki i zobaczcie, jakie cudne wazony. Niektórym się nie podobają, niektórzy po prostu nie wyobrażają sobie go nie kupić. To są takie wazony z tej serii z twarzami. Są do tego donice, lampy, świece. No bardzo różne rzeczy można dokupić. siedemnaście złotych kosztują. Ja mam taką akurat doniczkę białą. Także mamy tutaj biały kolor i czarny. Tak się prezentuje. Dziękuję Wam z góry za wszystkie komentarze. Bardzo miłe komentarze, jest mi naprawdę bardzo miło. Za każdym razem uśmiech od ucha do ucha na mojej twarzy, jak czytam te komentarze, także dziękuję Wam bardzo. A tu mamy za dziesięć złotych również takie nowości, takie zawijaski. Ja to się śmieję, że to są takie zawijaski. Mamy białe i czarne. No ale przechodzimy do, <laughs> do tego, co chciałam Wam pokazać. Zobaczcie na to. Za osiemdziesiąt złotych trzydzieści jeden razy trzydzieści jeden razy dwadzieścia siedem i pół centymetra. Lampiony na taras, do domu, na, na balkon. Jest po prostu bardzo duży. Nie wiem, to tego tak nie widać, że on jest taki naprawdę duży, ale wygląda prześlicznie. Nie wiem, czy u Was też takie będą. Kiedyś pokazywałam Wam mniejsze. Ach, widzę nawet, że tam stoją obok mm, takie podobnie mniejsze na półce. Bardzo fajnie wyglądają. I zobaczcie, tu mamy te większe, tu są te mniejsze, te mniejsze są troszeczkę inne. Mm, kosztują trzydzieści pięć złotych, mają dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć centymetrów i są troszeczkę mniejsze, takie kuleczki, ale również no nie są to takie, wiadomo, najmniejsze, to jest dwadzieścia pięć centymetrów jednak, tak? Ale tamte to robią, no, przecudne, y, przecudne wrażenie. Zobaczcie, jest również i w moim y, następnym Pepco y, ten stojak na wina. Ale co ja tutaj widzę? Jeszcze widzę fajne kosze za dwadzieścia złotych. Możecie sobie tam wrzucić, nie wiem, ja, tak jak ja zawsze to widzę, jakieś włóczki, jakieś druty, może ktoś robi, robi ręczne robótki, jakiś, nie wiem, podusie, jakiś kocyk, można włożyć kwiata, no naprawdę przeróżne, przeróżne możemy tutaj zrobić zastosowania. No te rzeczy naprawdę są bardzo ładne. I idziemy dalej. Pokażę Wam pufy. Te, które są nowościami teraz, to są te pufy, właśnie ta zielona, jest jeszcze kremowa. Nie wiem, czy jest, nie ma różowej, Ja chyba kiedyś pokazywałam Wam u, u siebie te pufy i nie jestem pewna, czy nie ma jeszcze różowej. Dobra, może podam Wam cenę. Do góry nogami cena to pięćdziesiąt złotych. To jest pufa, pufa taka składana, że w środku macie później miejsce do przechowywania. I ja kiedyś miałam taką pufę, to trzymam tam skarpety. Tu mamy za pięćdziesiąt złotych taką w prążki. O, widzicie, ona jest tutaj rozstawiona. I tak, w takim różu mamy tutaj e, z takimi wzorkami. I ona kosztuje sześćdziesiąt złotych. Następna właśnie taka już e, porządniejsza, otwierana za sto trzydzieści złotych. Do niej też możecie sobie coś wsadzić, ale te to już są takie, wiecie, takie bardzo porządne. I przechodzimy dalej. Zobaczyłam tutaj firanki, których jeszcze nie było, w takie kółeczka, dwie sztuki, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt za siedemdziesiąt złotych. I zobaczcie, one mają takie kółeczka. Poczekajcie, może gdzieś tutaj dam radę wsadzić rękę. <clears throat> Przepraszam. No nie, niestety jest tak <laughs> zakręcona, że nie mogę, ale zobaczcie, widać te kółeczka różne. Na górze mamy jeszcze taką. Dwie sztuki, sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt za siedemdziesiąt złotych. W takie, zobaczcie tu na rysunku, w takie mm, maziajki, że tak powiem, ale tutaj już dam radę włożyć, więc zobaczcie, e, tak to wygląda. No i kocyki, kocyki nowości. I stałam w tej alejce, rozglądałam się i nie widziałam. trzydzieści złotych, sto razy, sto trzydzieści razy sto sześćdziesiąt centymetrów. I tu mamy biało, taki pomarańczowy z frędzelkami. I stałam w tej alejce właśnie i rozglądałam się i mówię, nie, no już nie ma nic ciekawego, żeby Wam pokazać. Oczywiście trzeba się rozglądać dziesięć razy, bo rozejrzałam się jeszcze raz i znalazłam piękne kocyki. Ten również jest takich wymiarów, tylko po prostu kolor jest inny. Są bardzo ciężkie, więc na pewno jest tego dużo, że tak powiem. Wiecie, o co chodzi. Także one są takie bardzo ciężkie. Ale tutaj jeszcze nie widziałam chyba tego różowego, więc Wam pokażę. Zobaczcie, również bardzo dużo, bardzo dużo koca, że tak powiem. Zaraz zobaczymy, chyba na pewno jakiś duży rozmiar. I już podnosimy. Rozmiar sto osiemdziesiąt na dwieście centymetrów i kosztuje pięćdziesiąt złotych, ale również jest bardzo dużo, yy, bardzo dużo, bardzo duży jest.
Niektóre kocyki są po prostu e, cieńsze i chociaż będzie duży, to, to nie będzie tak, tak dużo jego, że tak powiem, ale ten, powiem Wam, że jest po prostu przecudny w dotyku, super. dwieście na dwieście dwadzieścia i kosztuje czterdzieści złotych, szary, ale w dotyku jest po prostu przemilusi. Także tutaj jest tego naprawdę bardzo dużo. Przechodzimy do kwiatów z racji tego, że tulipany to jest taki um, wyznacznik wiosny, że tak powiem, albo świąt. Ja uwielbiam tulipany i tu mamy za osiem złotych taki bukiecik tulipanów. Można sobie kupić różowe. Ja uwielbiam oczywiście żywe. <laughs> No ale czasami nie można mieć żywych, więc, mm, więc ktoś może sobie zakupić takie właśnie sztuczne kwiatki. Jak widzicie kolory, bardzo ładnie to wszystko wygląda. I jeszcze tu Wam pokażę. Świnki. Świnki ogromne. Poczekajcie, zobaczcie. Ja naprawdę mam ogromną rękę. Taką, że w sensie dużą. I ciężko było mi ją złapać. Ona kosztuje dwadzieścia złotych. Jest to świnka skarbonka. Pod spodem ma koreczek. Jest w kolorze złotym. Zaraz poszukam, czy jest srebrnym. Jest. Zobaczcie, mamy to. Dobra, idziemy i zobaczcie. No, prześlicznie one się błyszczą. Bardzo fajne, takie duże, na dużo kasy <laughs> do zbierania pieniążków. Fajnie. I tu mamy za dwadzieścia złotych cztery sztuki świeczki srebrne. Są jeszcze złote. One również kiedyś były u mnie na kanale, ale akurat idą święta, więc może komuś się przydadzą. Przeskakujemy na inną półeczkę, na półeczkę kwiatową. Zobaczcie, ile jest tych sztucznych kwiatów i naprawdę one mm, przepięknie wyglądają. I pokażę Wam teraz tutaj wszystkie te trawy tak szybciutko. Za trzydzieści złotych. Tu mamy tulipany rozwinięte i nierozwinięte z listkami. I już po prostu w takiej gotowej kompozycji nie trzeba e, używać doniczki. Następna, poczekajcie, już Wam najpierw powiem cenę, dwadzieścia pięć złotych kosztuje. I tu mamy taką samą trawę. Później mamy trawę, którą Wam już kiedyś pokazywałam. Jest wysoka, kosztuje czterdzieści złotych, dziewięćdziesiąt centymetrów wysoka. I tutaj, tu mamy trawę z takimi kwiatami i z liśćmi. Fajnie wyglądają, naprawdę to wygląda jak żywe kwiaty. czterdzieści złotych kosztuje. I tu również nie trzeba już doniczki, jak widzicie, jest to związane na dole. No i tak one się prezentują.
Tu Wam pokażę jeszcze bukiecik lawendy. No ślicznie to wygląda, naprawdę. Nawet taki bukiecik, taki sztuczny, ale bukiecik lawendy. Czekajcie, poszukamy zaraz ceny. Czekajcie, bo to nie jest proste, jest tego dużo. Nie, chyba to nie jest cena od tego. O, widzę tutaj. Muszę zanurkować. <laughs> Tutaj do torebki. Dobra, siedemnaście złotych e, kosztuje taki bukiecik. I tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!